Troy Green.
Witamy wszystkich z powrotem w Minecrafcie. Jest to nasz drugi dzień. Przetrwaliśmy noc bez łóżek. Wstał dzionek. Wstał dzionek. Kopaliśmy w nocy sobie. O, tutaj wychodzi YourFear. Nałogowy wychodź. Idziemy sobie... Z...
A, słyszę.
Tak.
A, węgiel.
Yy... My zaraz wrócimy, bo znalazłem cave system. I będziemy, yy, będziemy go zwiedzać, ale to za chwilę. Na razie się przygotujemy. To do zobaczenia za chwilę. Okej, witamy wszystkich, już jesteśmy przygotowani i zaraz lecimy zwiedzać ten złowieszczy cave system. Tylko że oby tak, oby nie było tak, że jak ja tak zwykle mam, szykuję się tygodniami na wyprawę do cave systemu, wbijam, a tam takie małe chuchro. No to co, chłopaki, lecimy, nie? Lecimy.
No.
Yy, tylko sobie zrobimy mieczyka, okej?
Ej, dobra, ej, to jest ważna rzecz, o której zapomnieliśmy, to nam też zrób mieczyki. Z W. Wszyscy mamy miecze, jesteśmy zaopatrzeni do boju, ale poczekaj, nie leć tam sam, chłopie. Dobra, Paweł, chodź tu.
Poczekasz chwilę?
No, już. A, chłopie, wait for us. Czekamy tu na Pawła.
Okej, już mogę iść.
Znaczy na Jorfira. Dobra.
A, Lanori, słuchaj, jeszcze jest taka akcja.
No.
Yy, możesz na chwilę zrobić cięcie?
No, dobra.
Zrób cięcie, bo ktoś do mnie dzwoni, ze dwóch.
Do, Bart, ten, nałogowy nie leć bez nas, nie leć bez nas. Z W. Jesteśmy z powrotem, tu biegnie YourFear, a tam y, ten nałogowy. Dobra. Oto nasza Nemezis. To jest nasza wspaniała jaskinia, do której wpadamy. Ja tam wskakuję. Hio, ho!
Jeszcze raz przepraszam bardzo, że ktoś do mnie zadzwonił, ale po prostu siły wyższe.
Auć! Dobra, ej, chłopaki, lecimy wszyscy na prawo. Tak, tak dla kozackości.
Okej, ja wykopię węgiel.
Ugh.
Czekajcie, wezmę sobie kobla do E Q, żebym mógł tego.
Tą wodę.
Prawie do lawy wpadłem.
Paweł, trzymamy się team.
Czekaj, to ty tej kop, ja tutaj zamuruję tą wodę.
O, żelazo, wykopię.
Okej, zamur-, zamur-, z tego, zalana, czyli zamurowana.
Kopcie wszelkie materiały. Węgla nigdy dosyć, szczerze mówiąc.
Oczywiście. Aha, słuchaj, Lanori, jak y, twój y, cave system, znaczy ten, kto, który ty znalazłeś, zwiedzimy, to potem lecimy tego, którego ja znalazłem, okej?
A znalazłeś? Aha, zapomniałem, dobra. Tutaj już się skończył odwłok, to lecimy tam. Tam może być ciekawiej, chociaż który to jest poziom?
A masz wiaderko może?
To jest dwudziesty, to jest dwudziesty szósty poziom, tutaj nie będzie zbyt ciekawie, ale zawsze po tą lawę możemy przejść.
No jeszcze nie.
No, to weź ją, zostaw, nie?
O kurde, tam jest zombie.
Teraz ja, teraz ja.
I patrzcie, jaka to tam się zaczyna już. O kurde, szkielet, ale gnojek.
Ja go załatwię!
Co za załatw kutasa.
Je, co za akcja. Dobra, wbijamy. Tam jest, widzę zombiego.
O, ładnie.
O, ale pięknie.
To ty go, to ty go załatw.
Grzybki!
No nie widzisz tutaj zombie? Ej, tu jest zlagowany zombie. Ej!
Gdzie?
Creeper!
Ale sweet, zlagowany zombie. O kurde. Ej, stoję przed zombiem.
Sorry.
Zobaczycie to na nagraniu, jakie to będzie świetne. Paweł, stoisz w zombiem. Dobra, trzymamy się razem.
Tutaj nie widzę żadnego zombie.
Trzymamy się razem, bo zaraz się tak rozlecicie.
A tak w ogóle to może się zbiera... Może będziecie zbierać żelazo?
No właśnie to zbieram, tylko mi się nie idzie.
Wiem, tylko poczekałem. Ej, ja tu mam w tym cave systemie kilka zombie, którzy są zlagowani i stoją w miejscu. I mogę do nich podejść. I zrobiłam im sweet focie ogólnie.
Fajnie.
Ej, dobra, Bartek.
Ej, to zrobię z nim zdjęcie.
Dobra. Ej, Bartek, wyjdź stąd i zrobię wam zdjęcie ze zlagowanym zombiem. A, po, a potem nie idziemy na dół, tylko idziemy tam.
Powiedz, gdzie mam się ustawić.
Yy, patrz, tutaj stań, gdzie ja tak. O, tu.
Tu, tu, no, okej.
Tutaj. Dobra. Tak bardziej do tyłu, tu. Tu, gdzie stałem pochodnie. I prostą twarzą do mnie. I ty, Bartek, stań tutaj, w tej dziurze na tym cobblestone. A ty, Paweł, tu, tu, gdzie stoi moja pochodnia. Okej, dobra, uwaga. Patrzcie wszyscy na mnie. Smile! Dobra, a tu jest na dole, a tu jest jeszcze jeden zlagowany zombie, szczerze mówiąc.
Dobra. No nie, dobra, już da, dosyć tego dobrego.
Dobra. Idziemy tędy.
Potem sobie wrzucimy swój na, na M K.
Aha, to prowadzi, to prowadzi tu, gdzie zszedł y, nałogowy. Wągiel, wągiel, kopcie wągiel.
Się porówno.
Wągiel is really important thing. Ja tu, ja tu oświetlę.
In this game, I think.
Jest.
Ej, to nie jest zbyt duży cave system, no bo popatrzcie, już się skończył.
Fuck. Ale tu coś jeszcze jest.
Teraz idziemy do...
Nie, już nie ma raczej.
Już nic nie ma.
Ach, ale
To kopiemy węgiel.
To teraz panowie idziemy do mojego, co wy na to?
akcja. Okej.
Stójcie, ja mam taką propozycję. Ja zrobię cięcie, my ten cave system przekopiemy z wszystkiego, co tu było i wrócimy zaraz. Dobra, to zaraz wracamy.
No dobra.
To weźcie, to ja już będę przy końcu mojego odwłoku, okej?
Dobra, my już yy, przeryliśmy ten cave system, wracamy i idziemy teraz do odwłoku YourFeara dziewięćdziesiąt siedem i on też znalazł cave system.
Mhm.
To ten, ten tutaj, o.
To ja wam oszczędzę zbędnej drogi, zaraz tam to cave system YourFeara.
Ej, ej blocznia.
Dobra, już jesteśmy. Yy... O kurde, szkielet, ej, panowie, wycofujemy się!
Dobra, ja go załatwię.
Ha, ha. Ja też.
Ej, ten cave system będzie duży, ja to czuję.
Dawaj go, dawaj go. Tam jest drugi.
A, to jest...
Czekajcie, nie lećcie na haja, bo nie dacie rady.
Kozak szkielecik.
Nagrywaj to, nagrywaj.
O kurde, tam wbijam z pochodniami.
A.
Czekajcie. Nie, Bartek, co ty zrobiłeś?
Ło!
Fail po całości. Uciekaj stamtąd.
Dalej.
Ja ci pomogę, chociaż mam tylko dwa serduszka. Dobra, rozjechaliśmy gnoi. Idziemy na niego. Dobra, dobra, wracajcie, wracajcie, dalej nie idziemy. To jest zbyt hardkorowe. Wracaj, Bart, ten nałogowy. Trudne to.
Kończ. Nie skończy się.
Tutaj.
Okej.
To idziemy tutaj. Ej, dobra, on będzie duży.
Tutaj chodź.
Mam taką propozycję. Musimy sobie załatwić jedzenia.
No.
Robimy cięcie i idziemy zbierać mięcho, ok?
A to się cały czas nagrywało?
Nie, robiłem takie cięcia. Dobra, yy, zaraz wracamy i będziemy zbierać mięcho. No dobra, wszystkich po drobnej przerwie.
Okej,
Znaczy wam minęło trzy sekundy, my nam dwadzieścia minut. I tak, nazbieraliśmy sobie jedzonka i ogólnie przygotowaliśmy się na wyprawę do jakiegoś systemu. I zaraz wam pokażę, co tutaj zrobiliśmy.
Niedużo, ale znaleźliśmy wełnę na łóżka podczas zbierania jedzonka. Zrobiliśmy szybę i tutaj taki mały podział, żeby nie było bałaganu, bo już nam się trochę tych materiałów zebrało. I mam taki pomysł, chodź wszyscy pójdziemy spać. Tak zajebiście.
Ale jeszcze nałogowy zrobił takie <laughs> prowizoryczne schody.
Takie kozackie schody. Dobra, wszyscy idziemy spać, żeby było kozacko. Dobra.
Ja mam środkowe.
Dobra, a ja śpię przy piecach, będzie mi cieplej. Ale spam na czacie. <laughs>